Zanim jeszcze zaczniemy, to chciałbym was bardzo serdecznie zachęcić do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, aby zwiększyć jego zasięg, ponieważ wydaje mi się, że brakuje takiego filmu na polskim YouTubie, który tłumaczyłby jednoznacznie sytuację, którą będziemy sobie omawiać w dzisiejszym filmie. Także fajnie by było, gdyby ten film stał się jakimś takim, nie wiem, topowym filmem, do którego będą ludzie odsyłani, a szczególnie ten film jest skierowany do młodszych osób, ponieważ takie osoby starsze, no zdaję sobie sprawę z tego, że im jest wszystko łatwiej wytłumaczyć to, że po prostu ktoś na przykład kończy ze sobą współpracę, no ale niestety widzowie kamerzysty i Marka, no to są w większości osoby młode i po prostu niektóre rzeczy ciężko jest im wytłumaczyć i też nie wszystkie rzeczy rozumieją, także po to właśnie nagrałem ten film, żeby po prostu wytłumaczyć takim młodszym osobom, na czym polega cała sytuacja, jakie jest moje zdanie na ten temat, w co warto wierzyć, w co nie warto wierzyć oraz czy przede wszystkim nasi główni bohaterowie kiedykolwiek powrócą do siebie i będą razem ze sobą nagrywać. Ponadto możecie napisać jakiś ciekawy komentarz, dzisiaj bez hashtagów, ale no po prostu możecie napisać jakiś ciekawy komentarz, jak już zostawicie tego lajka, wiecie, no dla podbicia statystyk po prostu. Oraz jeszcze szybka reklama, koniecznie wpadajcie na mojego Instagrama, ponieważ naprawdę niewiele nam brakuje do 130 followów, a na 130 followów mogę zrobić sobie jakieś Q&A z widzami, także co, serdecznie zapraszam i przejdźmy do filmu. Siemanko, z tej strony fanmilek, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak sami widzicie w tytule, dzisiaj poruszymy sobie pewien temat, który jest popularny w internecie już od dłuższego czasu i naprawdę jestem w szoku, jak bardzo wiele osób po prostu snuje teorie na ten temat i jakie te niektóre teorie są debilne. Więc stwierdziłem, że nagram film, jako przykład obalimy sobie tutaj kilka teorii, które powstały w internecie oraz mam nadzieję, że raz na zawsze wytłumaczę wam, na czym polega KxK oraz czy przede wszystkim istnieje, no i mam nadzieję, że również odpowiem wam na te wszystkie pytania, co z Kruszwilem i kamerzystą, czyli to, co po prostu wszystkich interesuje najbardziej. Temat ten w zasadzie mogłem poruszyć już dawno temu, ale akurat ostatnio na YouTubie gdzieś tam wyświetlił mi się jakiś kanał Kruszwila, w sensie taki kanał zapasowy, gdzie ktoś po prostu wrzuca stare filmy. Obejrzałem kilka, później nawet obejrzałem kilka filmów na kanale kamerzysty, no wiecie, tych jeszcze starych z Markiem. No i kurczę, naszła mnie jakaś taka nostalgia, żeby po prostu właśnie, no, nagrać ten film. Także pierwsze, co warto wam wytłumaczyć, to to, czy Kruszwil i kamerzysta będą nagrywali jeszcze filmy razem. Otóż wielokrotnie było to tłumaczone, że nie będą nagrywali, ale to, co jest tutaj ciekawe, to to, że kamerzysta odwoływał się wielokrotnie do samej sprawy, mówiąc, że jakby samo to nieporozumienie wynika z drugiej strony, no czyli po prostu od Marka, a Marek tak naprawdę no nigdy nie wydał oficjalnego oświadczenia, co się stało. Tak samo nigdy nie odniósł się do tego, czy to była jego wina, czy wina kamerzysty, tak więc najprawdopodobniej skoro się do tego nie odniósł, no to można założyć, że faktycznie jest to jego wina, no tylko po prostu nie chce się do tego przyznać. Jeżeli jesteście bardziej ciekawi tego momentu ich odejścia, no to możecie wejść na mój film, ponieważ właśnie wtedy, kiedy cała akcja się działa, czyli przełom grudnia i stycznia, no nagrałem po prostu film na ten temat, także możecie koniecznie wpaść. Tak więc od tamtego czasu no ludziom generalnie ciężko było się przyzwyczaić do tego, że kończą oni współpracę, chociaż no Nie ma nic w tym dziwnego, ponieważ wielu youtuberów po prostu ma ze sobą jakąś współpracę, a później ją kończy z różnych powodów. Myślę, że aktualnie ich powrót do siebie jest wręcz niemożliwy, szczególnie że kamerzysta no na przykład niedawno kupił nowy dom, albo wynajął, nie wiem w sumie. Także jeżeli już jesteśmy na takim etapie rozwoju u niego, no to jakoś mi się to nie widzi. Jeśli zaś spojrzymy na Marka, no to również zbudował on swoją ekipę, co prawda moim zdaniem nie jest ona na aż tak wysokim poziomie jak kamerzysta, jeśli chodzi wiadomo o jakieś domy, inne pierdoły, aczkolwiek też tworzy daily content, no i powiedzmy sobie szczerze, każdy po prostu robi swoje. Teraz czas się zająć teoriami, które ludzie po prostu snują w internecie i niektóre z tych teorii, okej, faktycznie mogą kogoś zastanowić, ale niektóre są tak debilne, że naprawdę jak tego słucham, to <laughs> pierwsze, na czym warto się skupić, to nazwa nowego kanału Marka, no i właśnie nowego kanału kamerzysty. Jak wiecie, kamerzysta działa teraz pod nazwą Kamuś, a Marek działa teraz pod nazwą Maruś, ponieważ swój najnowszy kanał po prostu tak nazwał. No i ludzie tutaj snują jakieś teorie, że na pewno to jest specjalnie, ponieważ oni do siebie wracają i tak dalej. Otóż słuchajcie, nie. Nie wiem, czy mogę mówić wszystko na tym filmie, ale ta sytuacja podobno wynikła z tego, że znajomy Marka po prostu zaproponował mu, żeby swój nowy kanał nazwał Maruś, no bo po prostu wiecie, no wtedy ludzie będą snuli teorię na ten temat, większe wyświetlenia, większe zainteresowanie i tak dalej. Także nie jest to coś, co Marek wymyślił specjalnie po prostu z kamerzystą w sekrecie, siedzieli w szafie tam u Megakota i myśleli: gościu, musimy coś wymyśleć, żeby po prostu kanał miał większy ruch, tylko po prostu jest to taki, nie wiem, trochę mini ruch marketingowy. Oczywiście to, co mówię, nie jest tutaj potwierdzone na 100% przez nikogo, ale myślę, że jest to bardzo ciekawa, no i przede wszystkim najbardziej prawdopodobna teoria. No o ile ktoś po prostu mnie nie oszukał. <laughs> Kolejne dwie rzeczy, które tutaj znalazłem, które są dosyć zastanawiające, to dredziarz pod domem Megakota oraz Jaguar w rękach jaszczura. Jakiś czas temu tam jaszczur na swojego Instagrama wstawił jakieś tam Instastory, gdzie można było zobaczyć, że jest on po prostu z tym Jaguarem Kruszwila. No to myślę nie jest nic dziwnego i można to bardzo łatwo wytłumaczyć. Otóż jak wiecie, niedawno Marek wyjechał na no około tydzień czasu po prostu na wakacje kamperem, no więc podejrzewam, że po prostu tego Jaguara komuś zostawił, no a komu mógł go zostawić? No najprawdopodobniej zostawił go po prostu szoferowi. No a jako że szofer działa jakby w dwóch ekipach naraz, no to nie ma w tym nic dziwnego, że widzieliśmy jaszczura właśnie z tym Jaguarem. Jeśli zaś chodzi o dredziarza pod domem Megakota, no to moim zdaniem tutaj są istotne jakby dwie kwestie. Po pierwsze, Szczecin jest wolnym miastem i jakby to, że kamerzysta nie nagrywa już z Markiem, to wcale nie znaczy, że po prostu, nie wiem, nie może przebywać w tych samych miejscach co on. Swoją drogą jest to dla mnie dosyć dziwne, że nie wiem, no miałby on jakiś zakaz zbliżania się do niego, no raczej nie. Dlatego to, że dredziarz po prostu na jednym z filmów znajdował się pod domem Marka, w zasadzie pod domem Megakota, to nie ma w tym absolutnie nic dziwnego, ponieważ świat jest mały, a Szczecin to miasto jak każde inne i po prostu Kamuś mógł być wszędzie. Plus jako, że niektóre filmy kamerzysty są ustawione, no to podejrzewam, że specjalnie umówili się oni z dredziarzem w tamtym miejscu, no bo wiecie, jest to taki mały easter egg, ludzie będą klikać film, inni będą tworzyć na ten temat teorię, no i po prostu film zdobywa więcej wyświetleń, no a wiadomo, że na tym im zależy. Plus do tego nie Zapominajmy o tym, że chłopaki no nie są ze sobą pokłóceni, oni po prostu zakończyli współpracę, więc nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nadal ze sobą co jakiś czas rozmawiali. Plus jeszcze jest bardzo istotna kwestia, a mianowicie marka, bo jak wiecie, marka, którą reklamuje Marek na swoich filmach, to Kament Cruz, czyli kamerzysta i Kruszwil. I o ile kamerzysta podejrzewam, że ma totalnie w dupie tą markę, ponieważ aktualnie reklamuje swoje ubrania, które sprzedaje razem z płytą, no to jednak w tej marce jakby jest zawarta jego nazwa, bez której cała marka nie miałaby sensu, a znowu tą markę reklamuje Kruszwil na swoich filmach, więc no widzicie tą zależność. Oni tak jakby cały czas prowadzą razem tą markę i po prostu dzielą się z niej pieniędzmi. Z tym, że kamerzysta no przykłada do tego mniejszą wagę. Jeżeli miałbym jakoś zestawić obecne kanały Marka i kamerzysty, to wydaje mi się, że kamerzysta ma tutaj zdecydowanie no, lepsze zasięgi, lepsze położenie. Jego filmy są moim zdaniem generalnie ciekawsze. Oczywiście możecie napisać, jak jest waszym zdaniem, ale moim zdaniem jego są po prostu no fajniejsze, przyjemniej je się ogląda, są większe dymy. Oczywiście nie jest tak, że każdy odcinek jest mega ciekawy, no ale jednak jest w nich coś takiego, że przyjemnie się to ogląda. Zaś niestety filmy Marka, no niekiedy są po prostu nudne <laughs> i muszę je wyłączyć od razu, albo cały film po prostu mi się nie podoba. Więc jeśli chodzi o jakiś taki rozwój, coś takiego, no to wydaje mi się, że po prostu kamerzysta prowadzi swój kanał w ciekawszy sposób, chociaż jednocześnie jest przy tym troszkę mniej family friendly, ale też należy podkreślić, że no Kruszwil też nie jest jakoś mega family friendly, do family friendly ekipa, no to ekipa Friza, a nie ekipa Kamusia, no powiedzmy to sobie szczerze, tak? Tak więc, jeżeli ktokolwiek myślał, że Kruszwil i kamerzysta powrócą do siebie, no to wydaje mi się, że mogło to być możliwe do tej pory, ale w momencie, kiedy kamerzysta wyprowadził się specjalnie do Warszawy, każdy z chłopaków ma swoją ekipę, no to kurczę, raczej chyba KxK, no to raczej chyba KxK jest już niemożliwe. No i moim zdaniem ludzie powinni po prostu zrozumieć to, że niekiedy jakieś osoby kończą ze sobą współpracę i nie ma w tym naprawdę nic dziwnego, jest to całkowicie normalne, szczególnie, że YouTube aktualnie, no to jest po prostu biznes, nie bójmy się tego powiedzieć. Osobiście muszę podkreślić, że mi też lepiej się oglądało to, co było rok temu, a nie to, co jest teraz, no ale że tak powiem, są rzeczy, na które po prostu nie mamy wpływu. Nie zmienia to jednak faktu, że niezależnie co kto powie w internecie i co się takiego wydarzy, no to zawsze znajdzie się grupa <laughs> ludzi, która po prostu będzie no, snuć jakieś teorie spiskowe, że jakaś tam osoba w cieniu, w tle u kogoś na filmie to był Marek, a tam to w ogóle był kamerzysta z megakotem w restauracji, co nie? A najlepsze jest to, że ludzie serio lubią oglądać tego typu filmy. Oczywiście ja nic do tego nie mam, bo kanały takie jak Termis czy Jakubek, no są to kanały, które po prostu no wybijają się na Kamusiu i na teoriach spiskowych o nich. No i spoko, skoro ludzie lubią to oglądać, to niech oglądają. Są to kanały totalnie nieszkodliwe. Problem jednak pojawia się wtedy, <laughs> kiedy ktoś gada totalne głupoty na swoim filmie. No i że tak powiem, to są naprawdę głupoty, takie totalnie wymyślone teorie, które Nie mają żadnego przełożenia. Tak więc jeżeli chcecie, no naprawdę najlepsze teorie o Kamusiu czy cokolwiek, to nie wiem, oglądajcie kanały typu Ternis czy Jakubek, bo oni chociaż przedstawiają jakieś konkretne dowody, czy ich teorie mogą mieć cokolwiek wspólnego z prawdą. Za to zauważyłem, że inne kanały po prostu nagrywają o byle czym i starają się z tego zrobić nie wiadomo co, żeby tylko wyświetlenia się zgadzały. Także podsumowując ten film, KxK jest, można by powiedzieć, zamkniętym rozdziałem, no i jedyne co nam pozostaje, to po prostu pogodzić się z tym, że chłopaki zakończyli współpracę, no i raczej nie zanosi się na to, żeby mieli coś razem ze sobą nagrać. W tym filmie to by było już na tyle, koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzach, widzimy się już w kolejnym odcinku, do następnego, no i siema.